Nie ma Oli Popławskiej. No właśnie miało być bieganie, ale nie ma. Ola, no jak to? Tu mamy rozmowę na żywo. To by się chyba pomyliło, my nie gramy Szadzi teraz, my mamy live'a do Dzień Dobry TVN.
Słuchajcie.
Ja nie jestem Maciej Stuhr, spokojnie. Dzień dobry, cześć.
Nie? Nie widziałeś Piotra Wolnickiego?
Nie, nie widziałem.
Dobra.
Ale to jest plener z Szadzi, prawda?
Tak, to jest Puszcza Kampinoska, gdzie też mieliśmy zdjęcia do Szadzi. Ja dla niepoznaki przebrałam się w Piotra Wolnickiego, znaczy <laughs> za Umę Thurman z Kill Billa.
Ja proponuję, żebyś zdjęła okulary, bo nie jestem przekonany, czy ja rzeczywiście z Olą Popławską rozmawiam.
To jestem ja.
To jesteś ty, a to jest?
<laughs> To jest Agłaja. Ona nie ma z tą sprawą nic wspólnego, ale ją zabrałam po prostu, żeby mi pomogła tropić Piotra Wolnickiego.
Powiedz mi, Ola, tak, jak bardzo ważny jest sport, tężyzna fizyczna w tym serialu? No bo jednak ty jesteś panią komisarz, biegasz po tych lasach, szukasz. Jak to jest?
Słuchaj, no z tym bieganiem to bez przesady, bo ujęcia są krótkie. Udaję, że biegnę, nie? <laughs> I zaraz reżyser mówi stop, także na szczęście nie jest to maraton.
Ale to nie jest wykańczające fizycznie, naprawdę?
Nie, no troszeczkę tam trzeba mieć kondycji. Dlatego, no ale już po drugim sezonie Szadzi, no to rozumiem, że to jakby jest...
To już jesteś...
Mam to już w małym palcu, mogę cały czas gonić Piotra Wolnickiego.
Ja jestem po pierwszym odcinku na playerze, we wtorek kolejny odcinek, nie mogę się doczekać.
Tak. Mhm.
Powiedz mi, bo teraz ta część to już nie jest książka adaptowana, teraz to jest scenariusz, prawda?
No tak i co zaskakujące, jest bardzo dobrze napisany.
Ja nawet słyszałem takie opinie, że część druga jest lepsza od pierwszej.
<laughs>
Tak mówią ludzie
Tak, tak twierdzi nawet Maciek Stuhr, czyli Wolnicki, którego cały czas gonię. Ja też mi się tak wydaje, że jest równie dobre albo ciutkę lepsze. Pojawia się dużo nowych bohaterów, dużo nowych wątków. Pierwszy odcinek jest taki mylący, bo on jest dosyć statyczny. Akcja dzieje się nie w Puszczy Kampinoskiej, ani w plenerze, tylko na sali sądowej, więc jest dosyć statycznie, nikt tam nie biega, wszyscy stoją, dużo mówią.
tylko na sali sądowej. Przez tyle odcinków próbowałaś go złapać. Złapałaś, ale ja nie powiem, co dalej. Zapraszamy widzów, niech sobie sami zobaczą, bo się robi po pierwszym odcinku.
Nie. Tak.
Naprawdę widziałem taką zajawkę, mówię, o wow, będzie chyba jeszcze lepiej. Tylko teraz tak, pytanie, czy będzie seria trzecia, bo ja nie wiem, czy to jest jakaś zapowiedź, że ty teraz w Kill Billu trzeciej części zagrasz, czy Uma Thurman ma się bać już teraz, czy...
Słuchaj, no nie do końca, znaczy to jest taka zajawka, po prostu Sławek Fabicki powiedział, że gdyby była część trzecia, on robi swój film, nie będzie miał czasu reżyserować, ale zadzwoniliśmy do Quentina i na jego cześć ja się dzisiaj ubrałam, bo on się zgodził, powiedział, że troszeczkę musi podkręcić akcję, troszeczkę bardziej zmasakrować bohaterów, ale generalnie się zaszadził.
No okej, no słuchaj, jakby niech będzie szadziowo.
Będzie szadziowo.
To jest plener dla ciebie taki zupełnie naturalny. Ty tak mieszkasz, prawda, w otoczeniu przyrody.
Tak, mam tutaj szałas, niedaleko.
<laughs> <laughs> Ale korzystasz z tego z psem, prawda? To jakby taki
Tak, tak, no Agłaja, jak widzisz, jest moim psem <laughs> zaprzężonym do tego, żeby biegać ze mną.
generalnie góry, morze, bieganie, to jest twój żywioł.
To znaczy ja lubię być aktywna, nie lubię siedzieć w miejscu, mam takie leciutkie, pozytywne ADHD, wydaje mi się, aczkolwiek nigdy żadnego sportu nie uprawiałam wyczynowo. O, uwaga, bo teraz biegnie pies bez tej i teraz może być ostre starcie.
To w takim razie, o, uwaga, to w takim razie, o, przynajmniej wiadomo, że jesteśmy na żywo.
Ale on się boi, dobra. No już, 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 już dobry piesek. Tak.
Zapraszamy teraz na Szadź?
A, na żywo, tak, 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 naprawdę?
Tak, no naprawdę.
Dobra. Zapraszamy na Szadź drugi sezon we wtorki na player.pl.
We wtorki. Drugi odcinek, kto nie widział pierwszego, niech zobaczy, bo jest fantastyczny.